Arena Ostróda. Oddana do użytku w 2012 roku, to prawie 20 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni wystawienniczej. To tu od dwóch dekad odbywają się międzynarodowe targi meblowe. Misją organizatorów jest stworzenie wystawcom komfortowych warunków skutecznego biznesu. Stąd rozbudowa obiektu, liczne szkolenia i konferencje. Wkrótce 40. edycja. W dniach 23-26 kwietnia hala ponownie wypełni się po brzegi. Targom meblowym pierwszy raz w historii będą towarzyszyć targi AMIA, czyli Arena Maszyn i Akcesoriów, oraz Arena Inside, targi dekoracji i wyposażenia wnętrz. Arena Ostróda zaprasza.